Hejka wszystkim, tutaj ja Gabi. Mam maskę Stitcha, bo jestem chyba fanką również Stitcha. Ale jak wiecie, mam 20 tysięcy subskrypcji. Wtedy pokazuję twarz, nie mam jakiejś innej maski, żeby wam tu pokazać. Żeby nie dotknąć moją twarz, więc mi zrobiłam kiedyś Stitchową, więc ją wzięłam. I zaczynamy odcinek taki a la vlog ewentualnie. I chciałam odwrócić kamerę, ale nie wiem, czy się współpracuje z tą maską, bo ona mi spada. Ja sobie założę tutaj na ucho. Dobra. I gdzie jest kamera? Ja przepraszam za takie usterki, ale no jestem profesjonalistką, to ja nie jestem. No i jak może nie wiecie, jutro mam komunię. Dzisiaj jest masa przygotowań. No to trzeba byłoby to posprzątać, bo nic nie sprzątałam wczoraj. To mają już moje rzeczy. No i moi drodzy, chciałam wam powiedzieć, że wczoraj zrobiłam sobie loki, jak widzieliście na moim maski Stitchu. Miałam takie ala fale. To fajnie jest takie sprężynki. No i pasowałoby, wiecie widzowie, trochę posprzątać i je zaświecić światło, bo jest trochę u mnie ciemno. Już starczy jedno. Więc no, wystarczyło, bo ja zaraz wam pokażę, co ja tutaj mam na jutro przygotowane. I moja maska Stitcha. Piękna. <laughs> No może nie taka piękna. Tutaj mam tablet, bo na tablecie nagrywam dla was Robloxa. I właśnie, bo na telefonie też mam Robloxa, ale no muszę nagrywać na telefonie. Ja gram i wiem, jak się już trochę nagrywa, sobie uczę, trochę się uczę, widzicie, początkując. Ja mam taką sukieneczkę, że to nie moje, albo to nie jest. Mam jakieś flamajstry. Łóżko śpię w nim oczywiście, ale zawsze w nocy jak idę spać, to wszystko ściągam, ale ja wszystko tutaj daję. Moi drodzy, jest dopiero 9, to no, 15 u mnie. Tutaj mam taką sukienkę na przymiarkę, jak mówiłam. I taką drugą ala czerwoną. Ja mam czerwone buty, mam takie różowe, ale tutaj taki trochę róż jest, więc może będzie pięknie. I tu jest ten kotek, taki ala parówka. Ja na niego mówię miam miał, bo tak go nazwałam. W tle przepraszam was, ale jest mój głupi brat. <laughs> Więc no. Chciałam wam również pokazać mój pokój, bo w ogóle nie było nigdy ani mojego room touru pokoju. No i oczywiście zaraz odpowiem na pytanie takiej jednej osoby, która mi napisała w komentarzu. Taki o jakimś odcinku, tam shortciku, ale zaraz opowiem, chciałam zrobić wam room tour mojego pokoju. Dobra, tu są moje drzwi, ala, no są drzwi. Tu mam G jak Gabi, D jak mój królik, czyli George'ek. Mam takie ścieżkę z Jezusem, które miałam w przedszkolu, ale to było parę dawno. Moja szafa wyklejona stitchami. Czemu? Nie pytajcie, bo ja lubię stitche. Jestem fanką stitchu. Mam rzeczy, które dostałam na moje urodziny, które były trochę dawno, bo w styczniu. Tutaj mamy, no, głupoty, te książki, lektura, nie lubię lektur, wiecie, strasznie nie wiem czemu. Zależy jaka. Bardzo mnie mam dwie ulubione lektury, a może to kiedyś indziej powiem. Tu mam takie zbiorowisko jakichś figurek, nie figurek, takiego kociaka na przykład. No i tutaj mam jakieś tutaj, no, Stitcha, jak mówiłam. Ja mam różne gry, już wam pokażę. Od góry do dołu. Tu mam tatuaże, tutaj mam taki diamond painting, może kiedyś zrobię. No i właśnie tutaj mam tyle tych gier, aż nie chcę się wymieniać. Tutaj mam rzeczy takie szkolne. Tu też szkolne, w większości wszystko to jest szkolne rzeczy. Ja mam szafę, tam mam takie, tam są tylko jakieś kubły, mi się nie się. Tu mam różne torby. Tam różne torby. Nie, tu mam jakieś opakowanie po diamond painting. Kiedyś podałam Pepco, bo takie opakowanie, gdzie się robiło diamond painting i ja zaraz wam pokażę, jak ten diamond painting ten właśnie, taki pierdzikowy, wyszedł. Tam różne torby, jest jakieś światełko, takie głupoty, bardziej na święto to bardziej mam na jakieś okazję. Dobra, i tutaj mam, przepraszam, bo mam takie klapki głupie <laughs> i głupie skarpetki. Tutaj, moi drodzy, mam taką moją, jak to się nazywa, komodę, nie wiem, jak to nazywa, zapomniałam się, jak to się nazywa. Tutaj mamy takiego króliczka, którego kiedyś pomalowałam. Chciałam użyć białego, ale starałam się trochę. Mam kolejnego króliczka i kolejnego króliczka. Tutaj mamy takie Pikachu z Pokemonu. Tutaj mamy takiego <laughs> skrzata. Tutaj mamy króliczka, króliczka lampę. Nie widzicie się, że mam tyle królików. Takiego squishy. Kolejnego squishy, squishy, squishy Coca-Cola. Tutaj mam moją kolekcję z Kinder Joyów Harry Potterową. Tutaj mam moją lampę. A tutaj mam moje lustro. I właśnie tu jest ten pierniczek. Tak on właśnie wyszedł. Chodźmy teraz do mojego biurka. Biurko jest trochę w kiepskim stanie. O, to jest i mojego tego odcinka, który był wczoraj, więc jak nie oglądaliście, serdecznie go polecam. Ja jeszcze wtedy nie nagrywałam z głosem, dzisiaj, nie wiem, od wczorajszego Robloxa już nagrywam z głosem. O tak. O, dobrze, jak to było na szybko. <laughs> To mam takie style, nie wiem, jak to się mówi, nie style, to nie wiem, jak to nazywa. Możecie mi podać w komentarzu, jak to się nazywa. Taki długopis, który tam, on jest, no, halinowy, no. Aniołek, Stitch Horsing. Jak nie wiecie, czemu mówię Stitch Horsing, nie, po prostu tak zawsze mówię na Stitcha, Stitch Horsing. Nie wiem, Stitch na koniu, coś takiego, Stitch spółka, nie wiem, czemu tak mówię. Ja mam moją lampę, która właśnie zmienia takie kolorki. To jest takie z Lego klocki, to mam czaczuńcie.
Tu mam numerek telefonu przyjaciółki. Tu mam takiego króliczka z kwiatkami. Zdjęcie jakieś stare. I tutaj mamy strugaczkę, <laughs> króliczka i takiego motylka. Tu mam, a się tutaj mamy jeszcze takie biżuterię. Jest pozytywka, mamy drukarkę, plan lekcji mój. Kiedyś mogę wam pokazać mój plan lekcji. Tu mam wielkie szafy, ale to po kolei. Na początku tutaj mam różne kolorowanki, aż nie chcę się wymieniać. Tu mam taki brokat, to są takie dwa długopisy. I to są tutaj. Tu mam moje zeszyty do szkoły, takie jakieś kleje, głupoty, kolejne zeszyty do szkoły, no i dzwonek, co tam, gwizdek, nie wiem, jak się, ale gwizdek. Bo ja mówiłam wam na Robloxie wczoraj, że ja czasami głupoty gadam, jak dużo gadam, bez sensu, <laughs> gadam za głupoty. Ja już muszę to wyrzucić sobie, to mam różne te zeszyty, jakieś takie notesy, tu mam pastele takie. Tutaj mam, o, tutaj mam takie rzeczy japońsko-angielskie. Proszę. No i tu się jest bałagan, tu mam jakieś flamajsy, długopisy, jakieś głupoty, jakieś zeszyty. Tu mam jakieś, co to jest, jakieś bloki kolorowe, niekolorowe. Tu jeszcze mam jakieś te klipsy. Klipsy. Tu mam takie oczy, tu mam takie głupoty, takie pyry, pyry, tu mam jakieś to mam, już wam mówię, plasteliny, bloki kolorowe, tu też plastelina, farby, farby, plastelina, plastelina. Więc no. Tutaj mam różne, tam mam bułę, jakby coś pytał. Tu mam blok do drukarki. Drukarki, no. Tu mam, no, głupoty takie szkolne, wiecie, papierowe, że takie, nie wiem, naklejki, jakieś brokatidła, jakieś, o Jezu, aż tutaj sobie wysypałam. Tu mam takie karteczki same przylepne. O Boże, nie pytaj się, z czego to jest. To jest, a może nie mam lat. Nie, ja muszę kiedyś wyrzucać mój pokój. Akurat wyrzucać mój pokój. Posprzątać mój pokój. Ja jeszcze nie pokazałam całego room tour, ale chociaż kawałek wam pokażę. Druga będzie jutro na moim kanale, jak się postaram, bo jutro mam komunię. Ale odcinek jutro będzie, jutro chyba odcinka nie będzie, więc ale będzie tylko z Robloxa, ale... A tutaj mam takie bloki, takie kolorowankę i to w sumie tyle tutaj. No to musimy kończyć vlog, odcinek, no niestety tak bywa. No to, moi drodzy, musimy zaraz skończyć. To widzimy się jutro na Robloxie i na dzisiaj też jest Roblox, więc pa!